Parę lat temu na Uniwersytecie Warszawskim pojawił się USOS, czyli Uniwersytecki System Obsługi Studiów.
I od samego początku spędza sen z powiek wszystkim studentom.
Nie przesadzajmy, USOS nie jest taki straszny w obsłudze.
Chyba zapominasz o zasadzie, kto pierwszy, ten lepszy.
Tak, akurat ta zasada może okazać się stresująca, ale czym byłoby studiowanie bez odrobiny adrenaliny? Zacznijmy od początku. Po wejściu na stronę USOS wystarczy się zalogować, wpisując PESEL oraz hasło, które podałeś w internetowej rejestracji kandydatów. Jeżeli przed rozpoczęciem studiowania nie możesz się zalogować, nie ma powodów do paniki. Część jednostek umożliwia dostęp do systemu dopiero w drugiej połowie września.
Ale co zrobić po zalogowaniu?
Przede wszystkim zyskujesz dostęp do najważniejszych dla Ciebie informacji. Jedną z nich jest plan zajęć. Studenci pierwszego roku zazwyczaj są odgórnie przypisani do grup i nie muszą się rejestrować. Niektóre jednostki wymagają rejestracji na zajęcia już od początku studiowania. Również w kolejnych semestrach umożliwiają studentom rejestrację do wybranych grup zajęciowych. Wówczas będziemy musieli skorzystać z zakładki dla studentów Rejestracja. Szczegółowych informacji na ten temat szukaj na stronie jednostki lub u opiekuna Twoich studiów. Po kliknięciu w zakładkę dla studentów na panelu po lewej stronie ekranu możemy m.in. sprawdzić oceny, zaliczenia etapów, złożyć wniosek o stypendium albo wymianę studencką.
Gdzie mogę zapisać się na WF lub lektoraty języka obcego?
Przez stronę rejestracji żetonowej już od pierwszego semestru zapisujemy się na zajęcia wychowania fizycznego, lektoraty oraz przedmioty ogólnouniwersyteckie zwane ogunami. Wchodząc w zakładkę Lista rejestracji, zapoznajemy się z datami rozpoczęcia i zakończenia poszczególnych tur. Przed rozpoczęciem rejestracji warto zapoznać się z ofertą poszczególnych wydziałów i odnaleźć odpowiadające nam zajęcia. Po przejściu do odpowiedniej rejestracji pojawią się wszystkie dostępne przedmioty. Wystarczy wejść na stronę danej grupy zajęciowej i podczas otwartej tury kliknąć na zielony koszyk, który pojawi się w tym miejscu, kiedy zapisy będą aktywne. Zarejestrujemy się wówczas poprzez kliknięcie w jego ikonkę.
A co jeśli chciałabym uczęszczać do grupy, ale nie udało mi się zarejestrować?
W zakładce koszyk pojawią się wszystkie zajęcia, na które się zarejestrowaliśmy poprzez rejestrację żetonową. Zawsze możemy skorzystać również z giełdy, o ile zostanie ona włączona. Klikając w ikonkę giełda zgłaszamy chęć zapisania się do grupy, w której nie ma już wolnych miejsc. W momencie, kiedy ktoś się z niej wypisze, możemy zostać zapisani na wolne miejsce automatycznie.
No dobrze, zgadzam się z Tobą. USOS nie jest taki straszny. Nawet udało mi się zarejestrować na wszystkie zajęcia.
Pamiętajcie, jeżeli w danej grupie nie ma wolnych miejsc, możecie skorzystać z giełdy. W momencie, kiedy ktoś wypisze się z grupy, zostaniecie do niej zapisani automatycznie.
Jeżeli macie jakieś wątpliwości lub problemy techniczne, możecie zgłosić się bezpośrednio do USOSmena bądź do opiekuna Waszych studiów. Powodzenia!